Przygotowuje się Bartosiak. Ten pas ja bym wziął w rękę i na rozgrzewkę, tak po plecach. By ci się lepiej trzymało. Czasami z chłopakami, jak dźwigaliśmy na Pucharze Polski, jeden idzie, a tutaj niespodzianka, po plecach pasy i mówią, Pudzian, dawaj na rozgrzewkę. Ale wtedy już nie można nic było zrobić, dlatego że moja kolej była i upiekło im się. No dobrze. W momencie wyprostowania puszczamy ci stoper. I poszło. Zastopował, wyprostował i mierzymy mu czas. 5 sekund jeszcze minęło. 10 poszło. 15, a 25 sekund na razie był najlepszy czas. Trzymaj, trzymaj. Po tej konkurencji odpada dwóch. Dwóch tych, którzy najmniej punktów zgromadzili i sześciu zostaje na trzy ostatnie konkurencje. 30 sekund i 12 setnych. No i zapraszam Bartosiaka. A Hołówko przygotowuje się.